W ostatnim filmie obiecałem Wam, że zrobię dodatkowe testy tego drona Hubsan Zino, więc słowa dotrzymuję i kilka szczegółów. Nic nie będę stabilizował w postprodukcji ani koloryzował, tak żebyście mogli zobaczyć te ujęcia, jak wyglądają naprawdę z drona, prosto z karty. Dodatkowo przy każdym materiale napiszę, czy był nagrywany w Full HD, czy w 4K. Słyszałem, że nawet jeśli później renderujemy coś do Full HD, no to jednak jest to lepsza jakość, jeśli nagrywamy w 4K bazowo, więc chciałbym to stestować. No i dalej mam jedną baterię, więc nie zdziwcie się, jeśli w pewnym momencie zmieni się miejsce, w którym nagrywam, ale przynajmniej pokażę Wam, jak wyglądają filmy w różnych warunkach oświetleniowych. Dziś jak zwykle trafiliśmy na tragiczną pogodę. Jest mokro, zimno. Czekam, aż będzie słońce i będę mógł też nagrać w takich lepszych warunkach. Zacznijmy od najprostszego trybu, czyli Line Mode. Ustawiamy jaki kąt, czyli w którym kierunku ma dron się poruszać. Jeśli 0 to do przodu, jeśli 90 stopni to w prawo. Następnie ustawiamy, z jaką prędkością ma ten dron się poruszać i na jaką odległość. Po zatwierdzeniu tych parametrów rysuje nam się mapka i po jej zatwierdzeniu dron po prostu leci tą wyznaczoną ścieżką. Możemy oczywiście zmieniać wysokość w trakcie lotu i przerwać, bo wiecie, ten dron nie ma akurat czujników wykrywania przeszkód, więc jeśli coś źle ustawimy, będzie leciał na drzewo, to warto to jednak przerwać. Tutaj wymagana jest minimalna wysokość chyba 8 metrów, więc nie zrobimy takiego ujęcia śledzenia za pleców, który nam zastąpi gimbala, powiedzmy jak za kimś idziemy. No to uważam za minus, ale mimo wszystko bez konieczności sterowania możemy ustawić jakąś trasę i filmowy nalot zrobić tym trybem. Kolejny tryb to tryb Following Mode, czyli śledzenie obiektu. Tu obsługa jest dość prosta, po prostu wybieramy, zaznaczamy paluszkiem, jaki obiekt ma ten dron śledzić. No i po zaznaczeniu tego punktu algorytm nam wykryje ten obiekt, klikamy Go i dron będzie śledził dany obiekt. W tym trybie mamy ograniczenie wysokości, że od pewnego do innego poziomu musi być obiekt się znajdować. No ale dron musi widzieć ten obiekt, żeby to śledzić, więc jest to jakoś tam uzasadnione. Gdy przejdziemy pod dronem, to zgubi on widoczność i nie będzie dalej śledził, więc dopóki ma w zasięgu ten obiekt, no to będzie za nim leciał. Raczej bym na stoku tego nie używał, bo jednak warto mieć aparaturę w ręce, żeby w razie czego przerwać ten lot. Czy możemy zastosować ten tryb do jakichś ujęć filmowych? Moim zdaniem będzie ciężko, bo jednak on cały czas zmienia, gdzieś tam szuka, widzimy te przeskoki ustawienia gimbala, korekcja tak jakby pozycji, więc one nie są płynne, one będą gdzieś tam zawsze śledziły, ale mimo wszystko przy jakiejś tam stałej prędkości i stałej trasie drona może się uda jakieś płynne ujęcie uzyskać. No to jakie mamy jeszcze tryby? Jest Panorama Shot, w którym ustawiamy kąt, jaki dron ma zrobić, czyli jaki obrót ma wykonać przy robieniu ujęcia. I ustawiamy też prędkość, z którą ma ten dron się obracać. Mamy tam jeszcze opcję ustawienia, w jakim kierunku ma się obracać, czyli zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czy przeciwko. I to tak naprawdę wszystko. Zatwierdzamy, dron się obraca, robi nam ładne filmowe ujęcie i w momencie, gdy on te ujęcie robi, możemy oczywiście wysokość mu zmienić, używając po prostu drążka na aparaturze. Kolejnym trybem jest Waypoint Mode. W tym trybie możemy narysować trasę dla naszego drona, którą on po prostu ją wykona i co jest fajne, możemy w momencie, gdy on tą trasę pokonuje, ustawić mu, w jakim kierunku on ma spoglądać. Dzięki temu możemy powiedzmy nagrać, nie wiem, jesteśmy przy jakiejś wyspie, rysujemy wokół tej wyspy trasę, zaznaczamy, żeby był skierowany swoim obiektywem w stronę wyspy i dron leci i fajnie nagrywa nam ujęcia tej wyspy. Przed skorzystaniem z tego trybu wchodzimy w opcje i tam mamy kilka opcji, chociażby jaka ma być domyślna wysokość dla tego rysowanego punktu, jaka ma być maksymalna wysokość, na jaką dron może się wznieść. Następnie maksymalna wartość trasy, którą możemy podyktować dla naszego bezzałogowca. Maksymalna odległość, na jaką dron może się oddalić od pilota. Domyślna wartość, ile może dron tak jakby czekać w danym punkcie i nagrywać w tym miejscu. I maksymalna wartość tej pauzy dla każdego punktu. Jak już ustawimy te opcje, to po prostu wchodzimy w ten tryb. W tym trybie pokazuje nam się mapka, my rysujemy tą trasę i następnie algorytmy zamienią to na punkty dla drona. Możemy ten POI, Point of Interest, zaznaczyć na mapie i w tą stronę właśnie dron będzie patrzył, skierowany swoją kamerą w trakcie lotu. Każdy punkt z osobna możemy zmienić. Dla każdego punktu możemy ustawić wysokość, z jaką dron podejdzie do tego miejsca oraz ile czasu ma wisieć w danym punkcie. Jak już tą trasę sobie przygotujemy, wysyłamy do bezzałogowca i będzie ją wykonywał zgodnie z planem. Trasę możemy przerwać, jeśli dron zacznie, nie wiem, wydziwiać bądź źle po prostu ją zadeklarujemy, bo pamiętajcie, że te domyślne wysokości 30 metrów. Jeśli jesteśmy wśród jakichś budynków, to trzeba uważać. Trzeba sobie wtedy zmienić to na jakąś wyższą wartość. W zasadzie tyle. Fajny tryb, chyba jeden z najlepszych tak naprawdę z tych wszystkich.
Co ciekawe, mamy też drugą wersję tego trybu, gdzie planujemy punkty. Gdy jesteśmy w powietrzu, możemy zapisać taki punkt i skorzystać z niego jako po prostu z tego trybu, gdzie rysowaliśmy. Czyli zapamiętujemy punkt w trakcie lotu, powiedzmy lecimy gdzieś, skąd chcielibyśmy ujęcie zrobić, jedno, drugie, trzecie. Te trzy miejsca sobie zapisujemy, potem wysyłamy do drona, on robi to wszystko automatycznie, bez naszej ingerencji. I to chyba tyle, naprawdę fajny tryb. Zanim przejdziemy do omówienia ostatniego trybu Orbit Mode, zachęcam Was w tym miejscu do zostawienia jakiegoś komentarza. Być może jeden z komentarzy wykorzystam w kolejnym filmie, więc napiszcie, co byście chcieli jeszcze zobaczyć, lub napiszcie coś od siebie. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, żeby zobaczyć więcej filmów o tematyce filmowania, testy sprzętów, bądź ogólnie jakieś vlogi czy innego typu produkcje. Co do trybu Orbit Mode, to służy on, żeby dron orbitował wokół nas lub wokół jakiegoś obiektu, no i robił takie ujęcia, powiedzmy, z każdej strony. Na początku wybieramy, co ma być obiektem śledzenia, czy pozycja aparatury, czy pozycja drona. To są takie dwie opcje. Później po prostu ustawiamy go na jakiejś wysokości, odległości od tego punktu i po włączeniu opcji dron będzie zataczał to koło i nagrywał nam fajny film. Tak naprawdę dron orbituje do momentu, aż przerwiemy lub skończy się bateria. Zanim przejdziemy do podsumowania, miałem jeszcze Wam porównać nagrywanie w Full HD i 4K i zobaczcie sami, jednak widać, że te obrazy nagrywane w 4K są wyraźniejsze i chyba będę tak nagrywał, mimo że w Full HD możemy mieć 60 klatek, a w 4K tylko 30. Filmy na YouTube'a tworzę w Full HD, to jednak ta jakość nagrywania w 4K jest wyraźnie lepsza. No i przejdźmy do podsumowania. Po tych dodatkowych testach drona można było już kupić za 900 zł. Podrzucę jakiś link do sklepu na dole w opisie. No i za tą cenę przede wszystkim lata mi się bardzo fajnie. Wielkim plusem jest właśnie to sama przyjemność z latania tym dronem. I zawsze jak wychodzę, to czy nad drzewami, czy gdzieś nad jakimś fajnym obiektem, lata się przyjemnie. I to jest chyba najważniejsza <laughs> cecha drona, że lata fajnie. Nawet jak jest duży wiatr, dron całkiem dobrze trzyma swoją pozycję, więc samo to, ta możliwość nauki latania dronem z podglądem, z możliwościami nagrywania jest naprawdę fajna. Co do nagrywania, no daje ładny obrazek, szczególnie ten nagrywanie w 4K przy dobrych warunkach oświetleniowych. Ma kilka ciekawych trybów, które można użyć przy jakichś filmowych produkcjach. Co do minusów, czasami obraz jest mydlany. Ten dron radzi sobie wyraźnie gorzej przy słabych warunkach oświetleniowych, więc jeśli szukaliście drona, żeby robić jakieś ładne ujęcia przy złotej godzinie rano czy wieczorem wschód słońca, no to może być problem z tym obrazkiem, który ten dron nam daje, ale przy dobrych warunkach oświetleniowych filmy w 4K, jak na taką klasę drona, no robi to fajne materiały.
Ale kozacki jest ten lasek. Chyba muszę tu częściej przychodzić i nagrywać takie filmy. A i w komentarzach możecie też dać znać, czy podoba wam się taka bardziej forma, gdy chodzę sobie z kamerą, czy bardziej siedząca w moim pokoiku. Ja chyba wolę tą formę, bo jest ciekawsza, mogę pozwiedzać na przykład ten fajny lasek. Ręka taka naturalna. A i jeśli oglądaliście pierwszy film, to zobaczcie, człowiek uczy się na błędach i tym razem wziąłem rękawiczki, bo jak widzicie nawet spadł śnieg. Sobie wybrałem porę roku na latanie dronem.